Rozgryźć. Truskawki! Jak cudownie! Przynajmniej wiesz, co masz, Lily. Ja nie! Żółte cukierki! Jest ich tyle, że straciłem rachubę. Wow! Hej! Dziewczyny, powiedzcie mi, co to jest. Musimy się temu dokładniej przyjrzeć. Nie mam żadnych pomysłów. Dobra, warto spróbować. O, o,
Nie, to jest cebula. Jak to obrzydliwe. Teraz mój oddech śmierdzi, to na pewno. Lepiej zamknij usta. Lili, daj mi trochę truskawek. To pomoże zabić zapach. Hej, nie ma mowy. Wolałabym dać ci maskę gazową. Och, to dużo lepsze.
Uduszę się! Zdejmij to! Trochę później. Muszę najpierw zająć się swoimi truskawkami. Wow, to takie słodkie. Lili, mam niespodziankę, proszę weź to. Ej, ten zapach zwalił ją z nóg. Teraz wszystkie truskawki są moje. Nie powinnaś była się ze mnie śmiać. Zawsze dostaję to, czego chcę, bez względu na wszystko. Takie pyszne jedzenie. Teraz nie ma już śladu po tym okropnym zapachu. Bella, zjadłaś wszystkie moje truskawki? Przepraszam, ale to twoja wina. Teraz twoja kolej, Jess. W końcu dowiem się, jak smakują te cukierki. Och, to M and M's z polewą na wierzchu. I czekoladki, i orzechy w środku. Mam pomysł. Coś ugotuję. Najpierw wrzucę wszystkie te cukierki do szklanki. Teraz napełnię je Sprite'em i dobrze wymieszam. Wow! Wygląda to świetnie. Muszę to zostawić na chwilę. W międzyczasie wypiję Sprite, bo jest zielony. O, wygląda na to, że Jess wróciła. Spójrz, co zrobiłam. Co to jest? To prawdziwe lody. Owocowy lód na patyku. Niewiarygodne. Co za świetny pomysł wymyśliłem. Czas go wypróbować. O nie, mój język jest zamrożony. Nie ciągnij tak mocno, bo go urwiesz. Wszystko pod kontrolą, albo nie. Nie wiem. Proszę, pomóż mi. Odczepiłem twój język. Niestety jest cały rozciągnięty. Będę musiał go owinąć wokół szyi. Trzymaj się, Jess. Nie chcę więcej. Wow, jaki dojrzały ananas. Moje lizak też wygląda dobrze. Dlaczego ty dostałeś smakołyki, a ja tylko kaktusa? To nie fair. O, biedna rzecz. Przykro mi, ale tak czy inaczej, Lili, nie ma czasu na żale. Czas cieszyć się moim lizakiem. Chcę go zjeść w całości, ale nie zmieści się w moich ustach.
Dobrze, że mam ostre zęby. Teraz będę w stanie go przegryźć. Obawiam się, że moje zęby nie pomogą mi z tym kaktusem. Co się stało z moim językiem? Wow, teraz ten zielony jest zabawny. Nie lisz mnie, Bella, ani mnie. Tylko żartuję. Zaczynaj, Jess. Jasne. Uch, te liście w ogóle nie smakują dobrze. Myślę, że powinnam spróbować samego ananasa. Pozwól, że ci pomogę. Mam siekierę. Dzięki. Tego właśnie potrzebowałam. Posiekam tego ananasa na małe kawałki. To jest zdecydowanie niepotrzebne. No, zobaczmy, co mamy. Och, po prostu super. Teraz na pewno dostanę się do miąższu. No i jak ci się podoba? Może my spróbujemy. Ukradnę kawałek. Jestem pewna, że Jess tego nie zauważy. Tak, zauważę. Oddaj to. Te kawałki są moje i tylko moje. A ty, Lily, zjedz kaktusa. Wygląda na to, że będę musiała to zrobić. Nawet nie wiem, jak się do tego zabrać. Ukuło mnie w palec. Na pewno tego nie zjem. Och, zjesz. Nie, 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 nie. Proszę. No cóż, nie ucieknę przed tobą. Może wezmę nóż i widelec. Odetnę jeden kawałek. Udało się, ale nie jestem pewna, czy to najlepsze rozwiązanie. Życz mi powodzenia. Uch, jakie gorzkie. To tyle. Spróbowałam. Wystarczy. Możesz wyrzucić tego kaktusa. Och, jaki piękny dzień. O nie! Ktoś rzucił we mnie kaktusem. Pomocy! Co ja narobiłam? Muszę szybko stąd wyjechać. Dowiem się, kto to zrobił. Hmm, dziwne. Nikogo tu nie ma. Myślę, że już poszedł. Dziewczyny, możemy już wstać. Myślę, że uszło mi to na sucho. W końcu smakowita przekąska. Cieszę się, że mam gumę.
Bingo.
E, czy możemy się zamienić? Wcale nie chcę jeść tego brokułu.
O nie!
Na pewno bym się z nikim nie zamieniła. Spójrz na ciasto, które dostałam.
O nie!
Dobrze, zacznę teraz. Nie mogę się doczekać, żeby rozciągnąć szczękę. Guma do żucia to dokładnie to, czego potrzebowałem. Och, ten smak gumy balonowej to mój ulubiony. Jest tyle gumy, że moje policzki są napuchnięte jak u chomika. Patrz, teraz pokażę wam prawdziwą klasę mistrzowską. Wow, potrafisz robić duże balony, ale może powinnaś przestać. Patrz, Jess, Lily odchodzi. Tracimy ją. Musimy coś szybko wymyślić. Rzućmy butem w... Jej! Obcas przebił balon i Lily wróciła na ziemię. Moim zdaniem nie było to miękkie lądowanie.
Następny.
Prawie wszystko w porządku. Bella, przez ciebie upadłam i nie mam już gumy. Teraz ty musisz jeść. Fuj, to coś pachnie tak źle. Przestań gadać i jedz. Jesteś bardzo przekonująca, Lili. Nie przestawaj. Kontynuuj. Moim zdaniem ktoś próbuje nas oszukać. To nie jest to, co myślałaś, Jess. Dobrze, dobrze. Zjem tę głupią brokułę. Jakie to obrzydliwe. Nigdy więcej w życiu nie zjem brokułów. Wow, widzę, że przyzwyczajasz się do smaku. Brawo, Bella. Gotowe. Zrobiłam to. Zadowolona? Zaraz zwymiotuję. Teraz moja kolej. Czekałam na to ciasto. Och, nie mogę tego znieść. Mmm, te czekoladowe kulki. Są takie ładne. Jestem pewny, że sam tort jest jeszcze smaczniejszy. Czas się upewnić. Też naprawdę chcę spróbować. Może uda nam się trochę ukraść. Znowu coś knujesz, Bella? Widzę wszystko. Mam pomysł. To jest genialne. Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Chodź, Lili. O nie, w moim cieście jest bomba. Musimy uciekać. Zadziałało. Zobacz, Lili. Teraz cały tort jest nasz. Jess zniknęła. Chodź, przyjaciółko, pączki. A ja mam żelki i mam ciastka.
Wow!
Tym razem wszyscy mieliśmy szczęście. Zaczynam. Te ciasteczka wyglądają tak apetycznie. Mm, jaki zapach. Niesamowity. Ciasto jest chrupiące, a środek ma tak delikatne nadzienie. Wymyśliłem coś. Każde ciasteczko smakuje o wiele lepiej z mlekiem. Po prostu polej je na wierzchu.
Wow!
Nieźle, Jess. O tak, teraz jest nawet lepiej. Teraz ciasteczka po prostu rozpływają się w ustach. Ta prędkość to było super. Zostało tylko jedno ciastko. Spróbuję je zdobyć. Ach, to nie zadziałało. Czasem jest taka zabawna. Trochę straciłem równowagę. Teraz ja. Teraz Bella nauczy cię, jak prawidłowo jeść żelki. Potrzebuję tylko wziąć patyczek i nabić je wszystkie tutaj. Idzie mi świetnie.
Wow!
To wygląda świetnie. Gotowe. Teraz mogę się tym cieszyć. To jak gumowy kebab. Widzisz, jak łatwo to zjeść? Wymyśliłam to sama. W końcu jestem sprytna. Nikt nie mówił, że to zły pomysł. Hej, mam jeszcze jeden szpikulec. Wiem, co z tym zrobić. Jak tu spokojnie. Kto ukradł mój kapelusz? To musiały być te ptaki.
Co to?
Gdyby tylko wiedział, nie przychodziłby tu znowu.
Pośpiesz się i jedz, Lili. Jak mówisz, Bella, jestem gotowa.
Nie!
Nie powinnaś mnie drażnić. Chcę to zjeść sama i nic mnie nie powstrzyma. Zobacz, Lili, spójrz na to, tylko nie odwracaj wzroku. Wow, Bella, gdzie ja jestem? Myślę, że to ogromny statek i jestem złapana w burzę. Ledwo stoję na nogach. Udało się! Jess, wszystkie pączki są teraz nasze. Lili nie może nas powstrzymać. Pospiesz się. No dalej. Daj mi jeszcze trochę. Och, jakie one są pyszne. Prawdopodobnie nie jest to fair, ale niczego nie żałuję. Bella, myślę, że czas przywrócić Lili do rozsądku. Och, fale, są takie duże. Lili, obudź się. Jestem tutaj. Gdzie podziały się moje pączki? Nie mamy pojęcia. Nic nie rozumiem. Dobrze, że zostały dwa. Nasze kolorowe i pyszne wyzwanie do...
Co dzisiaj mamy na początek? O nie, to kwaśny spray. Brrr, to jest takie kwaśne. Nie chcę więcej. Jess, teraz twoja kolej. Podnieś klosz. Niepotrzebnie się bałam. To moja ulubiona guma do żucia. Jest niebieska, tak jak lubię. Rozwinę ją i spróbuję. Mmm, jest taka dobra i taka długa. Spróbuję zjeść ją na czas. Może uda mi się ustanowić rekord. O, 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 o. Myślę, że to byłoby zbyt łatwe. Dodam trochę kwaskowatości. A wszystko tak dobrze się zaczynało. A przestań, jestem pewna, że będzie fajnie. Zaczynamy! Ale kwaśne! W ogóle mi się to nie podoba. Biedactwo. Zaraz ci pomogę. Proszę bardzo. Teraz to już tylko chwila. Dawaj, przyspiesz. Gotowe. Udało mi się. Brawo! Zacznę pierwsza. Jakie to słodkie, to przecież lizak dla dzieci. Słodki smoczek. Podoba mi się. O, coś tam jest. Mmm, to strzelający proszek.
Dodam więcej. Tak jest o wiele smaczniej. Nie mogę się oderwać. Jess, czasami zachowujesz się jak dziecko. Sedes? Czy to na pewno można jeść? Ciekawe, co tam jest w środku. Myślę, że mimo wszystko warto spróbować. Mmm. Mm, to też strzelający proszek. Tak jak u ciebie, jakie to pyszne. Potrzebuję podwójnej porcji. Prawdziwa uczta. Co to za krzyki? Jess, ciszej, ciszej, uspokój się. Masz smoczek. Grzeczna dziewczynka, grzeczna dziewczynka. Dawaj, zagramy w kamień nożyce i zobaczymy, która zacznie. Hurra ja! Przepraszam. Nie wierzę. To przecież strzelające cukierki, które eksplodują na języku. Ciekawe, a co to za strzykawka? Mmm, jakie to słodkie. To wygląda niesamowicie. Czas na degustację głównego przysmaku. Wow, ale tego dużo! Nie będę sobie żałować. Już czuję, jak cukierki strzelają mi na języku. A co się stanie, jeśli dodam syropu? To był świetny pomysł. Mam tyle energii, że aż chce mi się imprezować. Szkoda, że twoje cukierki tak szybko się skończyły. Sprawdźmy, co ja mam. O nie! Lizak ze skorpionem! Trzeba natychmiast reanimować Jess. Pogotowie jest już na miejscu. Udzielam pierwszej pomocy. Dziękuję, pani doktor. Czuję się o wiele lepiej. Więc możesz spróbować, nie pękaj.
Oh no.
Mmm, niespodziewanie pyszne. Widzisz, niepotrzebnie się bałaś. A jednak chyba potrzebnie. Fu, to przecież skorpion. Czekaj. To wygląda jak zabawka.
Tym razem trafiły mi się niebieskie oczy. Wow, są takie zabawne. Zobacz, jak się na nas gapią. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Są takie lepkie. A to słodkie nadzienie jest wspaniałe. Nawet ci trochę zazdroszczę.
Hmm.
Można się też nimi trochę pobawić. Jess, spójrz na mnie. Żartuję, dałaś się nabrać. Przez te twoje żarciki całkowicie zapomniałam o moim daniu. A to nie byle co. To cukierki. Spróbuję. Mniam. Wow, mój język zrobił się zupełnie niebieski. No trzymaj się, Emma. Zaraz się na tobie odegram. A, pomocy! Kupiła to!
Mhm.
Spójrzcie na to!
Wow!
Tu jest całe wiaderko słodkości. To spełnienie marzeń. Są takie miękkie i pyszne.
Mmm.
Chcę więcej! Może i mnie się poszczęści. Ciekawe, co to jest. Wygląda jak pasta do zębów. Ale jestem pewna, że to coś pysznego. Spróbuję trochę. Wow, to słodki żel. Dobra, koniec zabawy. Czas na większe porcje.
Mmm.
Jess, mam pomysł. Połączmy nasze smakołyki. Bierz dużą łyżkę. Czas spróbować.
Oh yeah.
Jestem gotowa. Wygląda zaskakująco.
Wow.
Trochę trudne do przeżucia, ale warto. Zgadzam się, dlatego chcę więcej. Ja też nie zamierzam patrzeć i chcę więcej. Ech, i już nie ma. Nie psujmy tradycji, ja zaczynam.
Huh?
Nie mam pojęcia, co to jest. Wygląda jak perfumy.
Hmm.
Sprawdźmy, jak zadziałają na papierze.
Oh no.
Ojej, wypaliły dziurę.
Aw.
To wygląda przerażająco. Pewnie lepiej ich nie psikać na siebie. Ale lubię ryzyko, więc mimo wszystko wypróbuję. Udało się. Ciekawe, jak smakują.
Mhm.
Całkiem dobre. Psiknę jeszcze więcej.
Ugh.
O nie, to jest zbyt kwaśne. Brrr, aż mi powieka drga. Mam nadzieję, że ja dostanę coś lepszego. Łyżki? Nie mam nic przeciwko, żeby kilka spróbować. Nawet jeśli napsikam do nich mojego sprayu? Podsuń jedną. Widzę, że niczego mi nie żałujesz.
Ew.
Wow, to jest naprawdę dobre.
Mhm.
Daj mi to.
Ooh.
Nie sądziłam, że tak bardzo lubisz kwaśne. Wystarczy. A jednak mi żałujesz.
Ew.
Po prostu uwielbiam połączenie kwaśnego ze słodkim.
Mm.
Mmm, to idealna równowaga smaków. Ty zaczynasz.
Mhm.
Jak sobie życzysz. Ojej, jakie piękne kryształy. Wyglądają jak klejnoty.
Mm.
Są również bardzo smaczne. Najważniejsze to nie połamać sobie zębów. Skoro jesteś zajęta jedzeniem, to ja sprawdzę swój talerz.
Oh.
O, to tutaj są prawdziwe diamenty. Najwyższy czas pozbyć się tego pierścionka. Mam teraz nowy. Co za ogromny kamień.
Wow.
Wyglądasz jak gwiazda filmowa. Jest doskonały nie tylko z wyglądu, ale i w smaku.
Hey.
Ej, Emma, a co to jest?
Mm.
Jeszcze nie wiem. Fu, to coś paskudnego.
Ugh.
Nie chcę więcej, dziękuję.
No.
Wolę zjeść mój słodki kamyk. Ale to niesprawiedliwe, trzeba spróbować wszystkiego. Ech, no i wszystko zepsułaś. Fu, to obrzydliwe.
Bleh.
No w końcu coś smacznego. Spodobało mi się zaczynać.
What? Oh.
Chociaż tym razem mogłam się nie spieszyć. To mega kwaśna guma. Nie mogę sobie wyobrazić, jak można coś takiego jeść. Dobra, nie mam wyjścia. Mam nadzieję, że sobie poradzę. O nie, prawie poparzyłam sobie język. Dobra. Najważniejsze to tylko zacząć. To takie uczucie, jakby w buzi doszło do eksplozji. To brzmi przerażająco.
Ooh.
Dobrze, że mnie to ominęło. To moje ulubione cukierki. Zobaczmy, ile ich jest.
Wow.
Zacznę od tego. Ale się ciągną. Tylko spójrz. To musi być pyszne. A co my tu mamy? Wiem, to nadzienie. Dodam więcej. Wyszło tak sobie.
Ew.
Lepiej pozbyć się tego wszystkiego i cieszyć się smakiem cukierków.
Mmm.
Uff, już więcej nie mogę. Czekaj, mam dla ciebie niespodziankę.
Mhm.
Tylko musisz mieć zawiązane oczy.
Oh yeah.
Poczęstuję cię czymś bardzo, bardzo pysznym. Otwórz szeroko buzię. Co za paskudztwo! Co to jest? Moje usta zaraz eksplodują. Ups, a ja myślałam, że ci się spodoba.